Witam, z tej strony Synsk Spiders. E, tak jak obiecywałem, nadchodzi teraz z mojej strony filmik z całą moją hodowlą ptaszników i ogólnie pająków. E, nie, nie zwracajcie uwagi na różne stukanie, płukanie i napierdalanie piłą motorową czy innymi dziwnymi, czy innymi dziwnymi rzeczami, gdyż mam ogólnie remont dachu i tutaj różne dziwne odgłosy się wydobywają. Ale filmik wam nagram tak czy inaczej, no to zapraszam tutaj bliżej. No to zacznijmy od pierwszego eksponatu, który był wcześniej pokazany, ale nie omieszkam pokazać wam go drugi raz. Jest to mój kochany Tapinauchenius gigas, który znajduje się tutaj. Chodź, wychodź kochanie, pokaż się widzom. Wyjdź, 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 pokaż się widzom. No, chodź, chodź. Tak czy inaczej, jest to, ten, to jest ten pajączek, o, znajduje się on tutaj. Tak się prezentuje. O. To jest Tapinauchenius gigas. Co dalej? O, następnym okazem jest Brachypelma albiceps, którą mam już dość długo i która naprawdę szykuje się do wylinki. Jest mocno napchana, jak sami widzicie po odwłoku. Tak, ten listek jeszcze fajnie, jeszcze nie całkiem niedawno fajnie stał i była z niego całkiem fajna kryjówka, no ale koleżanka zaczęła się bawić i zrobiła co zrobiła. Tak się prezentuje Brachypelma albiceps. Ok, następnym pajączkiem jest jeden z nowo przybyłych do mnie. Jest to ptasznik z gatunku Lampropelma. Jest to S P P Borneo Black. Pajączek jest malusieńki naprawdę. Prezentuje się w ten sposób. Takie oto maleństwo tutaj sobie siedzi. Tak się prezentuje. Taki maluszek jeszcze. Naprawdę strasznie młodziutki pajączek, który zamówiłem właśnie dużo młodych okazów. Następnym obiektem jest Linotelephallax. Jest to już pająk zaliczony do True Spiders. Prezentuje się on otóż tak. Postaram się jakoś go tutaj wywabić, tylko też tak, żeby mi nie spierdolił, bo łapanie go na ogródko będzie istną masakrą. I wątpię, że jakby uciekł, to bym go znalazł. Kurde, no w dupie mnie ma, chowa się. O, może tak da radę. Prezentuje się on tak. Tak wygląda mój kochany Falax. Jest to teraz mój ulubieniec, jeżeli chodzi o moje zwierzątka. Następnym obiektem jest Ephebopus murinus. Też bardzo młodziutki. Niestety tego wam nie pokażę, gdyż nie chcę mu tunelu niszczyć, bo niedawno go sobie właśnie zrobił. Musiałbym całe to podnieść, ale nie, nie, nie będę mu tu niszczyć nic. Nie chcę mu tu nic zepsuć, bo naprawdę fajnie sobie tunelek zrobił. Tunelek, tunel znajduje się tutaj, do pająka. I niestety nie, nie, nie mam zamiaru po prostu mu tego rozwalić, żeby wam pokazać pająka. Jak zrobię jakieś zdjęcie go czy coś, to wam pokażę, bo po prostu no, pajączek się namęczył, nie chcę mu tego niszczyć.
Zakręcę to dobrze, bo te, kocham moje matchboxy, po prostu są takie wspaniałe. E, następnym pająkiem jest ten konkursowy, jest właśnie konkursowy pająk. Jest to ten Pterinochilus chordatus, którego też muszę gdzieś tu wygrzebać. Mm, one kochają się, o, kochają te pająki, po prostu moje kochają się kryć przed moimi oczami niestety. Mam nadzieję, że gdzieś go tu wyciągnę. Tu jakiś mącznik mu biega. Ogólnie on tu siedzi w tym zlepowisku tego wszystkiego. Postaram się go jakoś wykurzyć tutaj stąd. Nie wiem, czy mi się uda, ale w sumie już pokazywałem wam, jak ten pająk wygląda, więc chyba nie muszę tutaj za bardzo szaleć, jeżeli chodzi o... Udało mi się. Udało mi się, znalazłem pająka. Jednak może uda mi się pokazać. Urósł trochę. O. Prezentuje się on w ten sposób. Znajduje się tutaj. Dupą się do was odwrócił, jeżeli o to chodzi, ale no, znajduje się on tutaj. Tak się prezentuje ten pajączek. Następnym obiektem jest Pterinochilus murinus, ale odmiana barwna R C F, czyli Red Color Form. Też się tam gdzieś zakamuflował. Przed chwilą, przed nagrywaniem go odkopałem stamtąd, bo w ogóle był tam całkowicie zakopany. Znajduje się on tutaj na rogu ścianki. W rogu ścianki się znajduje. Jest on więcej tam. Też strasznie lubię tego pajączka. Hmm. Co dalej? To następnym obiektem, jakiego, jakim wam pokażę, jest też jedna z, jeden, jeden z moich ulubieńców. Gdyż jest to Monocentropus balfouri, całkiem dorodny już okaz. Kupiłem go, jak był całkowicie malusieńki, a teraz wyrosł mi z niego taki gigant. No teraz to już jest gigant w porównaniu z tym, jak wyglądał, zanim go kupiłem. O. To jest mój, monocent-, mój Monocentropus balfouri. Prezentuje się on tak. Następnym obiektem to już przejdziemy do szkła, chociaż nie, może pokażę jeszcze Gonza, chociaż Gonza już widzieliście zapewne, ale pokażę wam go jeszcze raz. Otóż to jest Gonzo, mój Pterinochilus murinus Usambara. To jest Gonzo. Siedzi sobie na tym liściu, jak zawsze zresztą. Dobrze, przejdziemy teraz do szkła. Pozdejmujemy wszystko to tutaj, damy to na to. O. A w tym szkle znajduje się Psalmopoeus reduncus, który niedawno mi wyliniał. Hmm. Jeszcze kawałek wylinki leżał. Postaram się go tutaj... Oczywiście zrobił sobie gniazdo, jak na tak mniej więcej w połowie wszystkiego, jak to mają redunkusy w zwyczaju. I teraz go wam wykurzę w górę, żeby się pokazał. Ptasznik prezentuje się tak w ten sposób. Może obrócę kamerę bardziej tu, żebyście mogli to zobaczyć.
Jest już naprawdę duży, jak go kupiłem też był naprawdę maleńkim. Maleńkim osobnikiem był, a teraz wyrosło z niego takie mega giga coś. No i ostatnim obiektem, jakim chcę wam pokazać, jeżeli chodzi o moją hodowlę, jest zarazem moją, że tak powiem, ulubienicą. Jest to samiczka. Jedna, jedna z niewielu moich pewnych samiczek, gdyż niestety mam tu przeczuć, że mam taki czuć, że tak powiem, że wśród moich ulubieńców może się znaleźć parę samców, których będę musiał się oczywiście pozbyć, gdyż samców nie toleruję za bardzo, a nie chcę na razie pająków rozmnażać. Jest to oto samica Psalmopoeus cambridgei. Jest ona dorosła już, weszła w, weszła w dorosłą wylinkę jak nieco, jakieś trzy miesiące temu. Rzuciła wylinkę, żeby stać się dorosłą panią. I prezentuje się ona w ten sposób. Odsłonię ten listek może, żebyście mogli ją zobaczyć. Znajduje się ona tutaj. Tak się prezentuje. Jest dość agresywna, jeżeli o to chodzi. Dość agresywny ptasznik. Rzuca się, stawia i tak dalej. Ale kocham ją, po prostu no, nazwałem ją hrabina i to jest moja kochana samiczka. Tak, wiem, przykryłem ją zeszytem, bo niestety niedawno mi się zepsuła góra od terrarium. Ja po prostu posłałem szybkę do szklarza, żeby mi dokładnie wyciął i tak dalej. Będę musiał prowadnicę tutaj nowe dać i zakryć tutaj. No ale póki co zeszyt, jak to, jak to by powiedzieć, uniemożliwia ucieczkę, ucieczkę mojej samiczce. No, więc tak czy inaczej, oto cała moja hodowla, którą obiecałem pokazać już jakiś czas, czas temu. No i w końcu to zrobiłem, więc no. Dziękuję za uwagę, oceniajcie, subskrybujcie, komentujcie. Cześć.